Ofensywny ruch Boxdela wyprowadził Sylwestra Wardęgę z równowagi podczas transmisji. Pojawiły się przecieki wskazujące, kto wystąpi na najbliższej gali Clout. Wardęga skrytykował prowadzącego kanał Antyfakty, a ten odpowiada. Ojwojtek ze sprytną miniaturą oraz pechem co do terminów loterii. Mocniejsza aktywność Boxdela przeprowadził ruchy, w wyniku których Sylwester Wardęga wyraźnie się zdenerwował. Wczorajszy dzień zdecydowanie możemy uznać za najbardziej aktywny ze strony Boxdela. Włodarz Fame jeszcze w okolicach południa zasugerował swoim odbiorcom, że nie jest już włodarzem największej federacji freakowej. Użycie stwierdzenia zasugerował nie jest przypadkowe, ponieważ nie mamy do czynienia na chwilę obecną z żadnym oficjalnym komunikatem, tylko zmianą instagramowego opisu na ex-włodarz Fame. Następnie Boxdel zmienił zdjęcie profilowe, które przedstawia jego twarz w połowie ucharakteryzowaną na diabła. Dodatkowo mamy do czynienia tutaj ze znakiem w postaci czerwonego wykrzyknika. Zdjęcie to pojawiło się również w większej wersji na instagramowej relacji Amadeusza Ferrariego z komentarzem autora. Antychryst czy Zbawiciel? Odpowiedź poznacie po filmie. Człowiek, który wie wszystko o wszystkich z branży. Nie piszcie mi, że go bronię, tylko poczekajcie do jutra. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, donacja zaplanowana na jutro. Z zapowiedziami w stylu jutro lub pojutrze mamy do czynienia od dłuższego czasu, natomiast ostatecznie do publikacji wspomnianego filmu nie doszło. Boxdel w swoim opisie dodatkowo zamieścił informację ładowanie oraz wartość osiemdziesiąt siedem, która kilka godzin później urosła do dziewięćdziesięciu dwóch. Sylwester Wardęga wczoraj po raz kolejny przeprowadził transmisję na żywo, natomiast nie na Twitchu grając w Lola, a w tradycyjnym formacie przeglądu sieci i odniósł się właśnie do takiej formy budowania napięcia przed publikacją materiału.
Że naprawdę jest grupa ludzi, którzy po tym jak Bog... A on sobie, wiecie, siedzi tak, tup, tup, dziewięćdziesiąt jeden procent, trzynaście procent, on sobie wrzuca jak chce, a ludzie, o Jezu, trzy procent się dodało, ojej. <laughs> Co to jest? I obliczają, nie? Obliczają, okej, jeśli przez pięćdziesiąt minut się dodało trzy procent, znaczy, że film będzie o trzeciej w nocy. <laughs>
Dobry humor Sylwestra nie trwał jednak przez całą transmisję, ponieważ w pewnym momencie pojawiły się instagramowe relacje od Michała, który poruszył w nich kwestie zdecydowanie wywołujące u druida emocje.
Okej, czyli okej, widzę story Boxdela. Pamiętam, jak byłem w szoku, kiedy w ambasadzie zadzwoniła do Wardęgi Monika, jego ówczesna partnerka. On zamiast odebrać, najpierw wyciągnął dyktafon, odpalił nagrywanie, a dopiero później nacisnął zieloną słuchawkę. Czyli już wiem, w jakim kierunku będzie szedł Boxdel. W kierunku kompletnych k***a kłamstw. Czyli idzie tam całkowicie w kierunku e, farmazeusza. Wyciągnął dyktafon. Niesamowite. Może ja zrobię odcinek, czym ja w ogóle nagrywałem rozmowy. Bo widać, że Boxdel dalej nie za bardzo wie.
Przekazana przez Boxdela informacja wyraźnie zdenerwowała Sylwestra, który w mocnych słowach kontynuował narrację.
Ale to jest przykre, właśnie tego się obawiałem, że będzie obrzucał gównem i walił ściemy, nie? I na, na pewno jakbym nagrywał kogoś, to bym kurwa jeszcze przy tobie, Boxdel, pokazywał, co mam do nagrywania i, i, yy, i przy tobie nagrywał rozmowy, nie? Żebyś ty miał kurwa brudy. Jesteś naprawdę, jak już wymyślasz ściemę, to przynajmniej yy, Niech to ma ręce i nogi. Ej, strasznie to jest przykre, nie? Strasznie przykry człowiek. Jesteś żałosny. Jesteś człowieku żałosny.
Ciekawym faktem może być informacja, że taki ruch Boxdela pomógł Sylwestrowi Wardędze podjąć pewną ważną decyzję.
Natomiast w tym momencie sprawiłeś, że podjąłem pewną decyzję. Czekaj na drugi mój materiał. Miał być głównie o chłopakach innych, nie?
W momencie, kiedy Sylwester wypowiadał się na temat opublikowanych przez Boxdela informacji, ten zamieścił kolejną relację z krótkim hasłem „Prawda boli jak widać”. W dalszej części Sylwester nawiązał do faktu, że pomimo tylu wydarzeń nie poruszał tematów związanych z byłą partnerką Boxdela, a mógłby to zrobić. Wyraźnie widać było zmianę nastroju druida, który po zapoznaniu się z treścią relacji dłuższe chwile hamował emocje milcząc, a następnie kilkukrotnie przekazał, że nie da się sprowokować.
Powiedziałbym wam coś, co tam się wydarzyło ogólnie, ale nie dam mu się sprowokować. Dlatego to jest też dla mnie przykre, nie? To, o czym ten człowiek mówi.
Co ciekawe, Sylwester Wardęga poruszył temat, a tak naprawdę tylko lekko zarysował, o co chodzi w nagraniach mających być dla niego tym gwarantem bezpieczeństwa, które w przypadku jakby mu coś się stało, zostaną opublikowane. Mówił to zaraz po swoim powrocie. Dodatkowo dla Amadeusza Ferrariego miał dobrą radę.
Amadeusz, dobra rada. Spierdalaj. Jak najdalej. Możesz tworzyć federację, ale nie z Boxdelem. Powinieneś uciekać z tego okrętu. To jest taka dobra rada ode mnie. Nie przepadam aktualnie za tobą, ale kiedyś się w miarę lubiliśmy, nie? To jest taka rada. Zapytaj Boxdela, jakie snuł plany odnośnie Wielkiego Bu. Jakby na takie plany zareagowali sponsorzy? Taki jakby główna odnoga sponsorów, które są związane z takimi federacjami.
Wracając jeszcze na chwilę do zmian opisów przez Boxdela, podobną taktykę zastosował na swoim Twitterze. Jeszcze niedawno mieliśmy tam do czynienia z czterolistną koniczyną, a obecnie znajduje się jedno słowo – profesor. Pierwsze skojarzenie w kontekście obecnych sytuacji to nawiązanie do serialu Dom z papieru i właśnie postaci profesora. Wczoraj również podczas swojej transmisji Sylwester Wardęga skrytykował Łukasza Ekierta, znanego z Antyfaktów, a ten zdecydował się błyskawicznie odpowiedzieć. Pamiętajcie, prawie codziennie o szóstej rano macie tutaj takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szansę, że jutro czy pojutrze ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Cała sytuacja dotyczyła opublikowanego na kanale Antyfakty materiału o tytule Boxdel powiedział Wardędze obrzydliwą prawdę o Jacku Murańskim, w którym, jak sam tytuł wskazuje, pojawiły się wypowiedzi Sylwestra.
Tego człowieka nie rozumiem, nie? On zapowiedział e, chyba dwa dni temu taki film o Murańskim. Ja wczoraj obejrzałem ten film i on się składał ten zapowiadany przez niego mocny film z fragmentów mojego live'a, który zrobiłem już po jego zapowiedzi i fragmentów wywiadu z Wielkim Bu.
A zapowiadał jakiś mocny mega materiał z dowodami na Murana, gdzie nie pokazał żadnych dowodów. To też jest takie dziwne, nie?
W dość szybkim czasie od tej wypowiedzi pojawiła się relacja od Łukasza Ekierta, który śledził transmisję Sylwestra. Sylwek, ale dlaczego kłamiesz w moim temacie? Nigdzie nie zapowiedziałem, że wczorajszy materiał ma być mega mocny, ponieważ potrafię rozróżnić coś mocnego od zapowiedzi materiału, który ma bystrego widza ukierunkować na pewne kwestie. Drugie, dobrze wiesz, że mam rozprawę z Murańskim, która blokuje mnie w pewnych działaniach. Po trzecie, zarzuciłeś mi brak dowodów. W każdym materiale oprócz wczorajszego przedstawiłem twarde dowody. Dobrze wiemy, że ty w swoim ostatnim materiale, który wypuściłeś, nie przedstawiłeś dowodów na niektóre zarzuty, a powinieneś. Wydawało mi się, że rozumiesz pewne działania, no cóż. Odpowiedzi na tą relację nie zobaczyliśmy, ponieważ Sylwester jej nie wyświetlił na transmisji, ani nie odniósł się właśnie do niej. Natomiast odniósł się do tematu ostatniego materiału Łukasza Ekierta, z którym, jak poinformował, nigdy wcześniej nie miał spiny. Nie spodobał mu się jednak fakt poważnej tematyki materiału, a reklam, które zostały tam zamieszczone.
O, i co chwila na przykład o. Suplementy diety zawiera składniki, które wspomagają funkcję organizmu poprzez uzupełnienie normalnej diety. Nie ma właściwości leczniczych.
Jim Beam. Dobra energia dla każdego sportu.
Na początku chciałbym zacząć
I bluza Jim Beam. Za chwilę kod się jeszcze wyświetli Jim Beam.
Również na ten zarzut Łukasz Ekiert odpowiedział na swoim Instagramie. Sylwek, ale to są standardowe reklamy, które pojawiają się w każdym materiale. Niestety podczas twoich live'ów, które głównie opierają się na tematyce skrzywdzonych dzieci, reklamy przerywające live pojawiły mi się ostatnio dziesięć razy. Wygląda na to, że Federacja Clout wystartuje z kolejną galą oraz pojawiły się pierwsze informacje na temat uczestników starć. Wczoraj na Instagramie Natana Marconia pojawiła się rozpiska pojedynków w najbliższej gali Clout, chociaż w sumie dokładnych pojedynków mamy kilka, reszta to zawodnicy mający brać udział w tym wydarzeniu. I oczywiście to są przecieki, oczywiście źródłem jest Natan, który może się w tym przypadku pomylić i dopisał, że film Boxdela może zmienić wszystko, natomiast jest kilka spójnych punktów z tym, co ostatnio pojawiało się też w mediach, na przykład relacja u Wielkiego Bu. Znajdujący się na liście zawodników, a co więcej, według niej mający skrzyżować rękawice z Denisem Labrygą, na swoją instagramową relację dodał zdjęcie pochodzące z sesji fotograficznej Federacji Clout z komentarzem: bez kitu Clout się nie odbędzie, tak se tylko fotki robią na pamiątkę zawodników. Przekaz relacji jest więc prosty, ruszyły mocne przygotowania do gali, która ma odbyć się według planu już za dwadzieścia cztery dni. Natan poinformował, że ma dojść do pojedynków Marianny z Gochą, Lizaka z Filipkiem, tutaj też w wywiadach Filipka pojawiał się temat właśnie Lizaka, więc logika jest zachowana, Labryga, Wielki Bu. Dodatkowo na gali mają wystąpić Fagata, Mavs, Sequento, Stonoga, Błoński, Jaroniewska, Nikita, Kamerboy i Marcin Najman. Oj Wojtek z nietypowym filmem promocyjnym swojej loterii. Temat ostatniego projektu Wojtka jest dość często tutaj poruszany. Na chwilę obecną mamy jednak do czynienia z przerwą od publikacji filmów podróżniczych, a w ich miejsce pojawił się wczoraj materiał z miniaturą w stylu Sylwestra Wardęgi, na której możemy przeczytać: Zostawcie loterię.
Tytuł Boxdel Wardęga Budda, zostawcie mnie w spokoju, połączony z charakterystyczną dla druida miniaturą, mógł w obecnym momencie zapewne u sporej ilości osób uruchomić odruch automatycznego wejścia w publikację. Jedno jest pewne, z różnych osób, które organizują te całe loterie, jeśli chodzi o termin, kiedy ma się ona odbyć, oj Wojtek ma największego pecha. Pamiętajcie, prawie codziennie o szóstej rano macie tutaj takie treści na kanale. Dlaczego mówię prawie? Ponieważ nie osiągnąłem ostatnimi czasy nadal serii trzydziestu materiałów z rzędu. Dzisiaj jest szesnasty, więc jutro, pojutrze myślę, że widzimy się tutaj ponownie. Dzięki wielkie za oglądanie. A, jeszcze jedno, jeśli zobaczycie miniaturę w takim stylu, śmiało możecie klikać, prawdopodobnie film pochodzi ode mnie. Miłego dnia, siema.